Cześć kochani, witam Was dzisiaj Szaza z lat 80. W ogóle taki vibe czuję, bo i ta fryzura, i ta zieleń na oczach. Ale mamy sezon świąteczny, więc pomyślałam sobie, że przygotuję makijaż takiej elfiej świątecznej dziewczyny. No, musi być świąteczny klimat. Słuchajcie, przez cały tutorial będziecie mieć voiceover i wszystkie kosmetyki, których używam, są w opisie poniżej. Razem z numerkami. Zapraszam na tutorial. Dawać mi kryjący podkład na tą zmęczoną życiem gębę i te pryszczyki od charakteryzacji. Zatem La Roche-Posay bez bazy nakładam Beauty Blenderem. Potem korektor z Kobo w kolorze Ivory, trochę światła, żeby jednak moja twarz przypominała bryłę, a nie smutny księżyc. Pod oczy, na szczyt nosa, łuk kupidyna, brodę i czoło i żuchwy. Wszystko blenduję. I czas na baking. Nakładam grubo transparentny puder z Ibry tam, gdzie nakładałam korektor, a nadmiar pudru rozcieram potem na twarzy pędzelkiem. I na tak upudrowaną buźkę kładę cienie, czyli modeluję bronzerem. Paletą z NYXa do modelowania twarzy standardowo kładę to tam, gdzie zwykle, czyli pod kość jarzmową, żuchwę, czoło i nos. Mój kochany krzywy nos, krzywy jak zakręt. Lecimy z różem, tym razem ciemny, wiśniowy kolor 218 od Marca Jacobsa. Ten róż nakładamy mokrym pędzlem, tak by the way, żebyście wiedzieli. Oczywiście nie pomijam nosa i brewki. Pomada z Ibry w kolorze brown. Dzisiaj korektor używam jako bazę pod cienie, nakładam go na powieki i blenduję Beauty Blenderem. Używam cielistego cienia na całą powiekę i zabieram się za makijaż oka. Paleta Mint to Be ColourPop. Zaczynam od koloru Ice Cold. Stempluję go w zewnętrznym kąciku oka, potem miotełką blenduję aż w załamanie powieki i lekko go wyciągam za zewnętrzny kącik. Znowu cut crease. Kochacie mnie za to? Wiem. Precyzyjnym pędzelkiem nakładam korektor od wewnętrznego kącika do środka powieki. I na mokry korektor kładę Mint Tea, a w zewnętrzny kącik światełko kolorkiem Play It Cool. I przechodzimy do kreseczki. Zawsze walnę krótką koronkę do miłosierdzia Santi Marii, żeby były po prostu równe i jedziemy z tym koksem. Używam eyelinera w pisaku L'Oreal Superstar.
Tuszuję rzęsy Better Than Sex Too Faced. Kładę czarną kredkę na górną linię wodną. I na usto zarzucam delikatny różyk, bo przy tych ostrych rysach twarzy i zieleni każdy inny kolor to po prostu zło. Bang! Jestem piękna, wypoczęta, spojrzenie pełne seksu. Yes, girl! Work! Mogę już iść lepić pierogi. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw koniecznie łapkę w górę, a jeśli lubisz mnie oglądać, to na co czekasz? Po prostu zasubskrybuj. No i widzimy się w następnej charakteryzacji, make-up tutorialu albo w Get Scared With Me.